Hartelijk welkom. Het is voor mij een eer jullie hier vanavond te mogen ontvangen en dat jullie deze avond hier willen doorbrengen om me en mijn werken beter te leren kennen. Witam Państwa serdecznie. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt i powód do dumy, że zechcieliście Państwo spędzić ten wieczór na zapoznaniu się ze mną i moimi pracami.
Jesteśmy w Gandawie, w ośrodku związanym z kulturą. Dokładnej nazwy w tej chwili Państwu nie podam. Rozmawiam z panem Janem Szymczykiem, który jest prezesem portalu Emigrant.eu.
Wraz z kolegą stworzyliśmy portal Emigrant.eu i tak się toczy. Znaczy teraz to się nazywa Emigrant24.eu, bo zmieniliśmy nazwę.
Co na portalu prezentujecie? Jaki jest wasz serwis, zakres serwisu?
Przede wszystkim informacja, integracja, to jest bardzo ważne, kultura. Chcielibyśmy, aby polskie społeczeństwo zintegrowało się z belgijskim, holenderskim, również luksemburskim, jak nazwa sama w sobie mówi, cały Benelux.
Jak do tego doszło, że pomagasz zorganizować wystawę malarstwa pani Elżbiety Skwierawskiej?
Z panią Elżbietą spotkaliśmy się przy okazji obiadu charytatywnego dla Karoliny. Podwoziłem panią Elżbietę Na obiad. I podróż zaowocowała w sumie tym i wspólna rozmowa, że współorganizujemy dzisiejszy wernisaż.
Gratuluję pomysłu, bardzo fajna wystawa.
Dziękuję bardzo.
Rozmawiam z właścicielem sklepu polskiego w Gandawie, panem Tomaszem Bajkowskim. Jak się nazywa sklep i gdzie jest położony?
Sklep nazywa się Sobieski. Położony jest w Gent, obok UZ, to jest klinika. Zjazd jest bardzo prosty, z autostrady są oznaki na UZ i jest na ulicy Zwijnaardsesteenweg, Steenweg 383 w Gencie.
Dzisiaj pan tutaj jest na wystawie pani Elżbiety Skwierawskiej.
W promowaniu naszego sklepu polskich żywności, kiełbaski, boczek, tak samo mamy bigos. Po prostu...
Żeby zachęcić ludzi, którzy przyszli na wystawę, również Belgowie, żeby poznali polskie produkty.
Produkty, oczywiście tak.
Jesteśmy na wystawie obrazów pani Elżbiety Skwierawskiej, oto autorka dzisiejszej wystawy.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Czy pani stosuje jedną technikę, kilka technik?
Różne, i drapanie, i malowanie, i farby olejne, i pastele, i akwarele jeszcze.
Czy ma pani jakąś ulubioną technikę?
Najbardziej lubię pastelami malować, tak, kredkami pastelowymi, ale też i olejnymi akrylami też, ale najbardziej to pastele.
A ten flagowy obraz?
Ach, dobro i zło.
Tak. Jaką techniką?
A to jest olej, farby olejne, tak.
Bardzo mi się podoba ten obraz.
A dziękuję bardzo, mnie także. <laughs> Mi się wszystkie prace moje
podobają. Wszystkie, tak, ale to jest flagowy dla mnie.
No tak, tak, tak to wyszło, no.
Czy to pani jedyna pasja?
Czy to moja jedyna pasja? Chyba tak.
Cały wolny czas to praktycznie malowanie.
Nie, nie, kłamię, kłamię, nie. Jeszcze, o, tam jest moja rzeźba jedna, którą spróbowałam. Już mam tyle lat, że mówię, trzeba wszystkiego spróbować, także pierwszą rzeźbę spróbowałam. Także tam jest szkło, które grawerowałam, także to też potrafię.
Ze studeert verschillende schildervormen: pastel, potlood, olieverf, acryl en waterverf. In de zomer neemt ze deel aan lessen in een terrein. Sinds 2007 volgt ze lessen in het tekenen van portretten met model. Ze maakt deze portretten in pastel, houtskool en potlood. Ze heeft ook een cursus graveren in glas gevolgd. Ze ontwikkelt zich, leert nieuwe technieken kennen en natuurlijk ook nieuwe fantastische mensen.
Malowała od zawsze, ale dopiero w Belgii zaczęła uczęszczać na lekcje, aby przekonać się, czy warto rozwijać coś, co było tylko hobby. Od 2005 chodzi do Vrije Academie Art en Kunst WZW in Gent. Wierzy, że była to najlepsza decyzja w jej życiu. Jest jedyną Polką w tej akademii. Studiuje różne techniki malowania: pastele, ołówek, farby olejne oraz akryl i farby wodne.
Jestem z ciebie bardzo dumna, mamusiu.
Wow.